Maciej i Albert, najwyższej wody specjaliści od oszczędzania i inwestowania. Wydawało się, że nie mają żadnych zmartwień ani zgryzot, a jednak. Nawet oni, ludzie z żelaza, muszą czasami iść do lekarza.
W poprzednim odcinku odwiedziliśmy prawdziwą jaskinię hazardu, żeby przekonać Was, że gra w kości i pokera to jednak nie to samo, co inwestowanie oszczędności. Obżeraliśmy się też i opijaliśmy składnikami bilansu spółek dywidendowych.
A wszystko to po to, żeby pokazać Wam, jak to super jest poczuć się współwłaścicielem firm dywidendowych, z których produktów i usług na co dzień korzystamy.
Inna sprawa, że Albert trochę przedawkował aktywa i musieliśmy potem biec do apteki.
No, trochę popłynąłem, ale już się odbiję.
Następny.
Dobry.
Co panom dolega?
Mnie to w zasadzie nic nie dolega. Znaczy prawie nic nie dolega. Prawie całkowicie zdrowy jestem. Znaczy mam taką wstydliwą przypadłość. To się niska rentowność aktywów. To się nazywa.
Niska rentowność aktywów, choroba przejawiająca się bardzo niskimi odsetkami od depozytów bankowych, występująca najczęściej u osób strukturalnie unikających inwestowania pieniędzy i lokujących swoje pieniądze wyłącznie krótkoterminowo.
Co on pitoli o tych niskich rentownościach? Zabrałby trochę pieniędzy z banku, postawiłby na dobre spółki dywidendowe i na pewno by kosił więcej mamony niż na tych dziadowskich lokatach. Jak to mawiają, byki grają na wzrost, niedźwiedzie na spadek, a barany idą na rzeź.
A pan z czym do mnie przychodzi?
A ja, pani doktor, cierpię, mam, jak to się nazywa, zabrakło mi słowa, nadmierną zmienność stopy, to znaczy zwrotu stopy.
Nadmierna zmienność stopy zwrotu, choroba przejawiająca się wolatylnością wartości aktywów.
Co on chrzani o tej zmienności? Kupiłby sobie akcje kilku spółek dywidendowych, miałby stałą kasę z corocznej dywidendy i przestałby narzekać, że mu się coś waha.
Co to za goście? Może profilaktycznie zlecić lewatywę?
Wiadomo, że każdy z nas chciałby, żeby jego kasa była bezpieczna i jednocześnie pracowała szybciej niż w tempie ten 1% w skali roku na depozycie bankowym. I jest całkiem naturalne, że boimy się tej niestabilności wiążącej się z inwestowaniem pieniędzy na rynku kapitałowym.
Ale inwestując w dobre, solidne spółki giełdowe, które wypłacają regularnie dywidendę, wcale tak dużo nie ryzykujemy w długim terminie, a zamiast niskich odsetek bankowych otrzymujemy dwukrotnie albo nawet trzykrotnie wyższą dywidendę.
Panowie, a co z tą lewatywą?
Przed zainwestowaniem pieniędzy skonsultuj się z blogerem lub farmaceutą. Niewłaściwe zainwestowanie pieniędzy może zagrażać Twojemu portfelowi lub sakiewce.